Być w sobie. Co to tak naprawdę znaczy być w sobie i dlaczego ma to tak zbawienny wpływ na nasze zdrowie i na nasze doświadczanie życia? Fizycy kwantowi udowodnili już naukowo, że my jesteśmy światłem. I teraz zobaczcie, świat zewnętrzny, wszystko, cokolwiek by to nie było, cały czas pożąda naszej uwagi. Wszystkie reklamy, informacje, billboardy, wszystko pożąda naszej uwagi, dzięki czemu może istnieć. Ponieważ jeżeli coś zasilamy swoją uwagą, swoim skupieniem, dajemy temu życie. Powołujemy to do życia nawet w naszej rzeczywistości. I teraz, co się dzieje, kiedy my zaczynamy swoją całą uwagę i skupioną świadomość odwracać od świata zewnętrznego i wchodzić nią do swojego ciała, do swojej materii, do swojej świątyni? Zaczynamy w tym momencie swoim światłem odżywiać nasz wewnętrzny wszechświat. Zaczynamy łączyć się z subtelnymi wymiarami w naszym wnętrzu. Zaczyna te światło ożywiać nasz organizm, ożywiać nasze ciało, ożywiać naszą materię. Zaczyna przywracać równowagę, nie tylko fizjologicznie w naszym organizmie, w naszych organach. Nie tylko tak, ale i zaczyna przywracać równowagę we wszystkich naszych rzeczywistościach, we wszystkich stworzeniach, jakie stworzyliśmy, we wszystkich naszych wymiarach zaczyna przywracać się równowaga. Dlaczego tak się dzieje? Otóż boskie światło czystej świadomości, w której jesteśmy, kiedy wchodzi w głąb do naszego ciała, które przebywa w rozdganiu, ponieważ kiedy my nie jesteśmy obecni naszą świadomością w naszym ciele, wszystko drży, wszystko drży, wszystko zahacza się o lęki. Jesteśmy podatni na sugestie, więc morze informacji przedziera się przez naszą aurę, która jest rozszczelniona, jeżeli my nie jesteśmy obecni w sobie. I zaczyna nas zahaczać. Jesteśmy wtedy podatni na informacje ze świata zewnętrznego. Jesteśmy łatwi wtedy do manipulowania. Wtedy żyje w nas masa historii. Wszystkie historie, które słyszymy, nasze myśli, cały czas, kiedy one ciągle krążą, a my w nich żyjemy. Wszystko w naszym ciele się trzęsie i prosi o uwagę.
Wszystkie komórki w naszym ciele. Mamy około 60 miliardów komórek w naszym organizmie. Kiedy nie jesteśmy obecni w sobie i nie jesteśmy połączeni wtedy z naszą duszą, z naszą jaźnią, wszystko się trzęsie, a my jak te zagubione dzieci chodzimy i szukamy i prosimy i cały czas szukamy możliwości przetrwania tak naprawdę. Czujemy się zagubieni, czujemy się rozstrojeni, lęk wypełnia nasze organy, a poprzez to częstotliwości w nich i witalność spada. Powstają choroby, powstają zaburzenia psychiczne, powstają zaburzenia w naszym polu energetycznym i przestajemy naturalnie w lekkości manifestować się w świecie. Ponieważ kiedy dajemy wszystkiemu uwagę na świecie zewnętrznym, a nie samemu sobie, dlatego ta medytacja właśnie, medytacja. Czym jest medytacja? To jest właśnie medytacja, być obecnym w sobie, być dla siebie odżywczym, być w sobie tym głosem miłości. Kiedy jesteśmy w sobie i kiedy tak praktykujemy to każdego dnia, oddechem, pogłębiając tą obecność siebie w naszej rzeczywistości, to naturalnie zaczynamy odżywiać wszystkie nasze wymiary. Zaczynamy odżywiać wszystkie nasze relacje, ponieważ boskie światło wchodzi wszędzie i zaczyna swoją harmonią i swoją równowagą rozgaszczać się w naszym życiu i w naszej rzeczywistości. Spróbuj. Spróbuj każdego dnia zamknąć oczy, wejść do swojego ciała, pooddychać i zaprosić uczucie miłości. Nie wejść po to, by krytykować i po to, by dalej myśleć, bo ktoś nieraz myśli, że wchodzi w siebie i zaczyna wplątywać się w swoje myśli i dalej kontynuować te wszystkie dialogi. To nie jest tak. Spróbuj choć przez tydzień czasu, codziennie po 15 minut, wejść do siebie, zamknąć oczy, poprosić myśli, aby się uciszyły. To Ty jesteś Panem swojej rzeczywistości. Ucisz swoje myśli, wyprowadź je za pole swojej aury, wejdź do swojego ciała. Poprzez oddech rozprowadź swoją świadomość bardzo głęboko, jak tylko możesz, tak aby pokój nastał w Twojej aurze i zobacz, co się będzie działo, kiedy będziesz to przez tydzień praktykowała. To jest ta słynna medytacja, którą możesz praktykować wszędzie i zawsze, gdziekolwiek jesteś.
I z czasem przestaniesz potrzebować czegokolwiek innego. Będzie cię tak cieszyła obecność siebie, ponieważ kiedy będziesz codziennie w sobie naturalnie, będziesz łączyć się z Bogiem w sobie, z polem niezakłóconej, harmonijnej jedni, miłości w sobie. Używam tu specjalnie bardzo prostych słów. Staram się jak najmniej mistycznych słów używać, jak najmniej takich ezoterycznych, naukowych, żeby to było bardzo w prosty sposób do zrozumienia, żeby to było zrozumiałe dla każdego, tak? Więc wystarczy, że jesteś, Ty jesteś wszystkim, Ty jesteś mocą, Ty jesteś tym, czego szukasz i tym, czego potrzebujesz na co dzień. Ty potrzebujesz obecności w siebie, w sobie, dla siebie. Ty potrzebujesz dać sobie tej uwagi, swojemu ciału fizycznemu, które woła wszelkie bóle w organizmie, wszelkie jakieś zakłócenia w Twoim ciele, czy to w psychice, czy w Twoim fizycznym ciele, energetycznym, zagęszczonym, w Twojej zagęszczonej materii. Jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz, daj sobie tą uwagę. Wejdź do miejsca, w którym jest ból i zapytaj, czego to miejsce potrzebuje. I kiedy będziesz praktykował to codziennie, zaufaj mi. Będziesz słyszał głos intuicji bardzo wyraźnie. Będziesz słyszał, czego potrzebuje Twoje ciało. To będzie przed Tobą stawało, manifestowało się naturalnie. Bo kiedy Twoje pole elektromagnetyczne zaczyna dobrze działać, a ono zaczyna dobrze działać wtedy, kiedy Ty je odżywiasz swoją uwagą i energią, to zaczynasz być człowiekiem świadomym. Dlaczego? Dlatego, że światło zaczyna istnieć w Tobie. Twoja energia, która jest energią Boga, doskonałego Boga, Stwórcy, zaczyna być w Tobie, uświadamiać Ciebie, odżywiać Ciebie, wyrównywać Ciebie. Zaczyna działać wszystko na Twoją korzyść, Twoje pole elektromagnetyczne zaczyna przyspieszać i wszystko zaczyna dla Ciebie się dziać, dziać się dla Ciebie, bo Ty jesteś dla siebie i wszystko zaczyna dziać się dla siebie. Przestaje istnieć lęk w Tobie, zaczyna być miłość odczuwalna, zaczyna być pokój odczuwalny, harmonia odczuwalna. Zrób ten prezent dla siebie i bądź w sobie. Chciałam powiedzieć, zrób ten prezent na święta, ale nie musi być to na święta. Zrób sobie dzisiaj to święto i daj sobie ten prezent. Poczuj, jak to jest być w sobie, bo Ty jesteś wszystkim. Pozdrawiam serdecznie.